No i słuchajcie, bez zbędnego przedłużania, to jest druga część odcinka, który nagraliśmy w ostatnim czasie. Ja nazywam się Kamil Jarząbek i zapraszam Was na informacje, których jest bardzo dużo, a te informacje są niezwykle pozytywne, więc aby nie przedłużać, rozpoczynamy od razu. Informacja pierwsza, uważam, że bardzo, bardzo ważna. Nowe zasady ETF-ów dla krypto. SEC wprowadził standard Generic Listing, czyli który mocno upraszcza proces zatwierdzania ETF-ów. Do tej pory każdy fundusz musiał osobno przechodzić przez SEC. Teraz wystarczy spełnić ogólne kryteria. Co to daje? Przede wszystkim dużo łatwiej i szybciej będzie można wprowadzać ETF-y na krypto. I tutaj ciekawostka, już pojawiły się pierwsze propozycje nowych ETF-ów, między innymi ETF Alt Season, który wyklucza Bitcoina i kolejna propozycja ETF Alt Alt. I ten ETF Alt Alt, Alt Alt Season ETF ma być ETF-em, który wyklucza także Ethereum, czyli główne skupienie się na altcoinach. I tutaj dzieje się jedna bardzo ważna rzecz, o której wspominaliśmy już wielokrotnie. Kapitał instytucjonalny prawdopodobnie nie będzie stawiał na jeden projekt, na tylko jeden projekt. Oni będą chcieli, tak jak na rynku tradycyjnym są ETF-y, które się cieszą tak ogromną popularnością, ETF na cały koszyk S&P 500, ETF na technologię, to tutaj prawdopodobnie będziemy mieli ETF-y na kryptokoszyki różnych altcoinów. Wyobraźcie sobie przyszłość, ETF na projekty związane, projekty rynku krypto związane ze stablecoinami. Pyk. ETF na alt season, ale tylko związane z projektami związanymi na Solanie. Pyk. ETF na DeFi, na Ethereum. Pyk. I wydaje mi się właśnie, że o to będzie, że na taki sposób rynek będzie wyglądał. I oczywiście tych ETF-ów, różnych promocji tutaj, różnych produktów pojawi się mnóstwo. Właśnie poprzez też zmiany doświadczymy wysypu nowych propozycji. Ale na samym końcu będzie się liczył marketing, będzie się liczyła ekspozycja, będzie się liczył brand, który stoi za tymi ETF-ami. Ja to powtarzam cały czas. Uważam, że najważniejszym pod względem takiego PR-u dla produktów ETF jest BlackRock. I w tym momencie BlackRock tylko Bitcoin i Ethereum. Jeżeli BlackRock wprowadzi jakiś nowy ETF na nowe aktywo, Według mnie to jest jedna z najbardziej pozytywnych informacji dla tego aktywa i żeby kupować i żeby łapać tam ekspozycję. Kolejna rzecz jest taka, że warto sobie wspomnieć, zobaczyć, jakie kryptowaluty będą uwzględniane w tych ETF-ach i te, które będą najbardziej popularne, to te ETF z tymi tokenami i te tokeny bezpośrednio będą sobie najlepiej radziły. I tutaj warto sobie zadać jeszcze pytanie, bo my cały czas, zwróćcie uwagę, że żyjemy z takim przekonaniem, że te instytucje wchodzą i one wchodzą i są tutaj i skupowały tego bitcoina, ethera przez ostatni rok, przez ostatnie lata, ale warto zadać pytanie, no dobra, ale jak dużo faktycznie tego kapitału tu jest? Czy my jeszcze mamy potencjał do tego, żeby ten kapitał jeszcze większy wszedł w ten rynek? Jak to wygląda? I tutaj Bank of America ostatnio zrobił ankietę, która jest niezwykle ciekawa. Kilka takich najważniejszych punktów z tej ankiety. 67 fund managerów w ogóle nie ma żadnej ekspozycji na rynek krypto. 67% zarządzających fund managerów nie ma żadnej ekspozycji na rynek krypto. Łącznie aż 84% nie rozpoczęło jeszcze strukturalnych inwestycji w ten sektor. 84% tego kapitału jest poza rynkiem, jeszcze jest poza, całkowicie nie dotknęli rynku krypto. Średnia alokacja w krypto to zaledwie 0,4% portfela. Tylko małe grupy inwestorów mają wyższe udziały. Na przykład 3% deklaruje 2% alokację, a jedynie 1% osiąga alokację powyżej 8%. 1%. Zwróćcie uwagę, jakie to są dane. Te dane nam bezpośrednio mówią o tym wszystkim, co się zmienia i tak dalej. Te dane nam bezpośrednio mówią o tym, że ten kapitał zaczyna poważnie traktować rynek krypto, ale jeszcze jego tu tak naprawdę w dużej skali nie ma. Kolejny news bardzo, bardzo ważny. Vanguard otwiera się na krypto ETF-y. Vanguard, który jest porównywalny z BlackRockiem, do tej pory był, no chciałem powiedzieć w opozycji, ale nie był związany z rynkiem krypto. Oni też mieli takie wypowiedzi niezbyt przychylne rynku krypto. Nagle się okazuje, że wchodzą w rynek krypto, wchodzą ze swoimi ETF-ami na rynek krypto. Do tej pory ich użytkownicy, ich klienci nie mieli dostępu w ogóle do cyfrowych aktywów, więc po raz kolejny to bardzo duża zmiana, bardzo duży gracz, ogromny gracz wchodzi na rynek krypto i mam wrażenie, że no nie ma już przeciwników. Powoli wszyscy dołączają do tego. Jak sobie myślę o tym, że po raz pierwszy w historii świata, finansowej historii świata, to ulica, to my, którzy byliśmy 10 lat temu, wcześniej, byliśmy 5 lat temu, 6 lat temu, to po raz pierwszy w historii to my po prostu sprzedajemy tym instytucjom ekspozycję. Ma bardzo, bardzo, bardzo ciekawe. Kolejna informacja, która jest tutaj taką ciekawostką, to to, że z jednej strony te instytucje wchodzą, z jednej strony widać ten napływ kapitału, a z drugiej strony Nie ma retailu. Nie ma takiego typowego zachowania jak podczas szczytu hossy. Jeżeli popatrzymy sobie na aplikację Coinbase, która jest wyznacznikiem tego, jak bardzo popularna jest inwestycja w rynek krypto, to my nadal jesteśmy na fatalnie niskich poziomach. Aplikacja Coinbase nie jest popularna, inwestowanie w krypto w tym momencie nie jest popularne, więc ten kapitał zmierza z innych miejsc. Więc to pokazuje, że albo ten retail przejechał się już wcześniej i w tym momencie nie ma już zainteresowania, bo nie ma kasy, albo my tak naprawdę nie weszliśmy jeszcze w tą faktycznie manię rynku krypto, którą znaliśmy do tej pory. Pytanie, czy ona musi przyjść. Na pewno jej nie widać, tej manii nie widać jeszcze w przypadku instytucji, chociaż te wszystkie zakupy do spółek treasury jakieś tak przypominają taką początek jakiejś mańki, ale na pewno nie widać tej manii w retail. Jestem ciekaw, co o tym myślicie. Dajcie znać w komentarzu, czy retail, czy dopiero ta ogromna popularność, wzrost popularności rynku krypto, ta mania przed nami, czy ona w ogóle nie przyjdzie. Jestem ciekaw, co o tym myślicie. No i zdecydowanie kolejny news, czyli newsy związane ze stablecoinami. I tutaj bardzo dużo się działo. Przede wszystkim mamy ATH na ilości stablecoinów w całym ekosystemie, jeżeli chodzi o cały ekosystem, ale też o ekosystem Ethereum. Kolejna rzecz, czyli TGE Plasma, czyli łańcuch, który został określony łańcuchem Tethera, ruszył z waluacją powyżej 14 miliardów dolarów, co pokazuje ogromny apetyt inwestorów właśnie na tego typu sektor. To mówienie, ta narracja, zwróćcie znowu uwagę, jak się mówi, że to jest łańcuch Tethera, Tether jest tak bogaty, więc oni będą to pchać, będą to wspierać. To jest to, co mówi, co jest to sprawia, że emocje inwestorów są tak rozgrzane do czerwoności. No i tutaj znowu ogromne gratulacje dla naszego analityka Goik, wykonałeś świetną robotę, bo w maju wrzucaliśmy informacje o plazmie na Telegram. Jest kilka osób, które tak naprawdę lokując swoje stablecoin na kilka miesięcy zwróciło sobie tę ilość tych stablecoinów. Plazma okazało się jednym z najlepszych deali, które było, bo nie dość, że zaalokowane stablecoiny wróciły do Was, no można powiedzieć risk free w pewnym sensie, to jeszcze otrzymaliście 100%, ponad 100% tego, co włożyliście. I są historie ludzi, którzy no kilka milionów złotych powyciągali w naszej społeczności z tego dropu. Więc Wam serdecznie gratuluję. Ja próbowałem, ale nie udało mi się wskoczyć, bo było bardzo ciężko wskoczyć w plazmę. Transakcje były odrzucane, niektórym się nie udało, więc no, ja się po prostu na to spóźniłem, ale to znowu informacja, że warto być na naszej grupie telegramowej. Gdzieś ją tutaj znajdziecie. Odpaliliśmy i znowu wrzucamy tam regularnie informacje. I tutaj jeszcze jedna bardzo ważna rzecz.
Przedsprzedaż dała zwrot około 28 razy, jeżeli chodzi o przedsprzedaże, które były na przykład na platformie Kobiego przeprowadzane. A dodatkowo każda osoba, która zdeponowała choć $1 w plazmie, otrzymała 10 tysięcy dolarów w tokenach plazmy, więc no to naprawdę był bardzo, bardzo dobry deal. Przed samym ogłoszeniem usłyszeliśmy coś, co znowu jest bardzo pozytywne dla rozwoju całego sektora stablecoinów. Plazma tworzy swój własny neobank. Czym jest neobank? Neobank to jest określenie takiej aplikacji a la Revolut. Czyli Plazma odpala swój własny taki revolutowy bank, w którym będziecie mogli trzymać swoje USDT, zarabiać 10% na tych swoich USDT. Tutaj widać, że Tether chce dopłacać nawet do tego, żeby stworzyć marketing, że to jest najlepsze miejsce do przechowywania swoich stablecoins, swoich oszczędności i oni tym produktem chcą się wbić po prostu w rynek bardzo, bardzo mocno i chcą zaadresować miejsca, w których jest problem do bankowości. I wydaje mi się, że to może być jedna z ciekawszych strategii na ogólną adopcję USDT. I tutaj kilka jest rzeczy z tym USDT bardzo istotnych do wspomnienia. Przede wszystkim USDT jest wspierany przez Howarda Lutnicka, który zakupił udziały w Tether ponad rok temu. Dzięki temu też stablecoin tetherowy stał się, zwróćcie uwagę, że już nie mówimy o jakichś depegach, o czymkolwiek, po prostu stał się bezpieczny w percepcji inwestorów, dlatego że Howard Lutnick jest bezpośrednio powiązany z Trumpem, jest jego doradcą spraw różnych finansowych i to jest gość, który kupił ponad 5% Tethera rok temu. Musiał prawdopodobnie, inaczej, Tether musiał się im sprzedać, żeby wejść w Stany Zjednoczone, według mnie. I okazuje się, że Tether w tym momencie ogłasza swoją zbiórkę, prawdopodobnie przed IPO, które będą chcieli zrobić. <laughs> No i zbiórka jest wyceniana no, dosyć solidnie, bo Tether chce zebrać 20 miliardów dolarów na wycenie 500 miliardów dolarów. Jeżeli ta zbiórka się zamknie w ten sposób, to prezes Tethera będzie czwartą najbogatszą osobą na świecie. Szacowany majątek 224 miliardy dolarów. No, sporo, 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 więc Tether to jest po prostu złota kura, która nie dość, że dała bardzo dużo zarabiać, to jeszcze poprzez teraz wejście w Stany Zjednoczone, wypchanie przez administrację Stanów Zjednoczonych Tethera, prawdopodobnie Tether będzie tym stablecoinem, który wejdzie, który będzie bardzo popularny w Afryce, w Azji, w różnych miejscach i w taki sposób USA będzie chciało zalać cyfrowym dolarem cały świat. I myślę, że to jest bardzo, bardzo prawdopodobne, że to się wydarzy i jest spora szansa na to, że to się wydarzy. A co to dla nas znaczy, dla inwestorów rynku krypto? Znacznie większa ilość kapitału dostępnego na rynku, ogromny wzrost ilości stablecoinów, między innymi przechowywanych też na Ethereum, więc to doprowadzi do ogromnego wybuchu popularności rynku krypto, całego ekosystemu. DeFi prawdopodobnie się rozwinie bardzo mocno, aplikacje neobankowe w ten sposób. Dodatkowo w tej aplikacji neobankowej Tethera jeszcze będzie 4% cashback. Będziesz płacił w różnych miejscach jeszcze 4% cashbacku, prawdopodobnie w Bitcoinie będziesz otrzymywał. No to mi naprawdę być ciężko, ciężko bearish, mi naprawdę być ciężko negatywnie nastawiony, myśląc długoterminowo o tym, co się dzieje, bo widać, że administracja Stanów Zjednoczonych wbiła sobie do głowy to, że stablecoiny to nowy rodzaj zalania całego świata poprzez cyfrowy dolar. I jeżeli ktoś w Afryce będzie sobie kupował Tethera za dolara, za 3, to te 70% tych wpływów będzie wpływało do obligacji Stanów Zjednoczonych. I w ten sposób prawdopodobnie Stany Zjednoczone będą chciały się finansować w jakiejś części dalej. Jak sobie tak połączymy te wszystkie puzzle, no to to wygląda jako strategiczny kierunek Stanów Zjednoczonych. Jeżeli strategicznym kierunkiem Stanów Zjednoczonych są stablecoiny, to my też na tym jako inwestorzy rynku krypto zyskamy. No i wszyscy się zastanawiają po plazmie, co będzie kolejnym takim bardzo dużym projektem, który da w taki sposób zarobić. Ja mam dla Was dwie odpowiedzi. Jedna odpowiedź to jest Stable, o którym my nagrywaliśmy wraz z Plazmą. Możecie sobie wrócić do tego filmiku, pewnie gdzieś tu zobaczycie, który to był dokładnie filmik, nagrany kilka tygodni temu. A druga informacja to USD.AI. USD.AI to prawdopodobnie projekt, który może dać dosyć sporo zarobić i tutaj podobne zasady. Wrzucamy stablecoiny, farmimy punkty, za punkty wymieniamy później ekspozycję na token, który wyjdzie. Wspierany przez Binance, czyli przez YZI Labs. Warto wspomnieć, warto o tym powiedzieć. Binance Labs to w tym momencie YZI Labs. To jest nowy rebranding, czyli YZI Labs jest też zaangażowane w USDI. Prawdopodobnie USDI wejdzie na Binance i przez kilka miesięcy jeszcze macie możliwość farmienia tego, więc to jest jedna rzecz, USDI, a druga rzecz, o której wspomniałem, czyli Stable. Tam tokena jeszcze nie ma, ale prawdopodobnie ten token się pojawi, według mnie musi się pojawić, żeby rywalizować Plazmą, więc to jest kwestia czasu. Te dwie rzeczy według mnie powinno być na radarze każdego szanującego się farmera rynku krypto, więc jeżeli jesteście takimi osobami, na pewno warto to zrobić. Jeżeli chodzi o USDI, wrzucę Wam poniżej swój link, taki tam jest chyba jakiś link referencyjny, nie wiem, co dokładnie mam z tego, Jakieś też punkty prawdopodobnie się będą nabijały, ale jeżeli chcecie to zrobić, no to zachęcam Was albo po prostu w ramach podziękowania możecie to zrobić z mojego linku. No i pod względem stablecoinów też się dużo działo, bo Ethena, która weszła w jeszcze bliższą współpracę z Binance, dodali USDI dodali na Binance 12% yieldu. Ludzie się zastanawiają, skąd ten yield. Warto sobie wejść zrozumieć, z czego jest yield w Ethenie. Są to transakcje Delta Natural farmiące farming. To tak, to jest w dużym, dużym skrócie. Ale to też pokazuje, że YZI Labs, czyli Binance, stawia i wyszedł taki w ogóle artykuł, że oni jeszcze mocniej stawiają teraz na Ethenę. Ethena w ostatnim czasie poszła w dół do 50 kilku centów, z 80 centów. Niektórzy uważają, że to jest spowodowane tymi ogromnymi uwolnieniami. Pewnie tak. Zobaczymy, co się wydarzy dalej. W tym momencie cały czas codziennie skupowane Etheny z wolnego rynku za 10 milionów dolarów przez Stablecoin X, przez tą spółkę, którą pewnie kojarzycie. To jest spółka, która jest związana właśnie z skupowaniem Etheny i ona pewnie w pewien sposób zabiera tą podaż z inwestorów, którzy są zarobieni na Ethenie bardzo mocno. Tam są ogromne kwoty, tam są miliony dolarów zysku, którzy sprzedają to w tym momencie, a po prostu przenosi to do spółki Stablecoin X. O Stablecoin X Wam wspominałem. Stablecoin X to spółka, która za jakiś czas będzie tradowana na Nasdaqu i to będzie taka ekspozycja, płynna ekspozycja na rynek stablecoinów. Dlatego też uważam, że może to być ciekawa spółka treasury typu DAT, dlatego że po prostu sama nazwa Stablecoin X w tym dobie rozwoju stablecoinów, o tym co wspomniałem z Tetherem, może łapać jakąś spekulacyjną też wycenę. No i się okazuje, że Ethena jest w miejscu, w którym wszystko to, co powiedziała, że chce zrobić przed momentem odpalenia stakingu, takiego dzielenia się zyskiem z holderami Ethena, zostało to zrobione i w tym momencie prawdopodobnie kolejnym dużym newsem dla Etheny jest to, że Ethena będzie się dzieliła zyskiem z posiadaczami Eny, z tokenu Ena. I zwróćcie uwagę, jak to się wszystko ze sobą składa. Stablecoin X, który skupuje Enę, token Ena prawdopodobnie za niedługo będzie się dzielił zyskiem. Stablecoin X będzie posiadał mnóstwo tej Etheny, będą pokazywali ten zysk w swoich papierach. Ten zysk będzie powodował, że wartość spółki będzie rosła spekulacyjnie i też fundamentalnie. I to znowu pozwoli kolejne Etheny skupować z rynku. Bardzo ciekawy jest ten mechanizm, ale wszystko wskazuje na to, że Ethena już za niedługo podzieli się informacją, że tym zyskiem zaczną się dzielić. Estymacje są takie, że w tym momencie, patrząc sobie na zysk, który generuje Ethena z ilości nowych USDT, USDE, które się tworzą właśnie poprzez integrację w Binance czy z Krakenem, Ilość tych USD bardzo mocno rośnie w górę. Ethena jest jednym z najszybciej rosnących stablecoinów pod względem takim procentowym rozwoju. Najszybciej rosnącym też historycznie pod względem dobicia do 10 miliardów dolarów, więc dużo pozytywnych rzeczy. Jeżeli Ethena zaczęłaby się zyskiem dzielić teraz, to estymacje są takie, że około 4,5 do 15% rocznie zarabiałoby się z stakeowania Etheny wraz z tym rozwojem protokołu, zyskiem bezpośrednio z protokołu. Całkiem, całkiem spoko. No i kolejny news, który według mnie jest bardzo, bardzo, bardzo istotny, jeden chyba z najmocniejszych, to Swift. Swift, który na swojej konferencji Sibos ogłosił wejście bezpośrednie w blockchain, wejście ze swoją własną infrastrukturą blockchainową, Layer 1. No tak można powiedzieć, że to taka ich system rozliczeń pomiędzy bankami, we współpracy z największymi bankami świata i uwaga, we współpracy z kim? Z Chainlinkiem i z Lineą wchodzą tutaj bezpośrednio już integrują się. Tokenizacja, stablecoiny, to jest ten kierunek Swift. Swift 2.0, czyli oparty o blockchain, jest przed nami. Swift 2.0, w którym transakcje interoperacyjne pomiędzy różnymi blockchainami będą rozliczane przez CCIP, przez Chainlink. Każda transakcja w Swifcie, który generuje ogromne wolumeny, jeżeli część tych wolumenów w ogóle przejdzie na ten Swift 2.0, na tokenizację stablecoiny, to Chainlink będzie tyle kasy z tego zarabiał, że to nawet, no, że to ciężko sobie wyobrazić. To jest trochę jak kupowanie Visy Mastercard na bardzo wczesnym etapie, więc uważam, że z samych tych informacji, które mamy w tym momencie na stole, każdy powinien posiadać choć małą ekspozycję w Chainlink, bo może się okazać, że Chainlink jest po prostu taką wizą Mastercard w momencie, w którym ogólna adopcja kart kredytowych, kart debetowych nie została jeszcze zaakceptowana, więc taki 1900, nie wiem, który tam, 2000 rok na przykład, albo 1990, który te karty nie były jeszcze popularne. I wraz z rozwojem tego, że cały świat nie wyobraża sobie teraz płatności bez kart kredytowych, bez kart debetowych, Visa, Mastercard rosły, a to samo może być z Chainlinkiem, który w tym momencie mało się mówi o tokenizacji, stablecoinach. W naszej bańce się dużo mówi, ale tak ogólnie na zewnątrz się mało mówi, ale jeżeli to będzie mainstreamem, to Chainlink bardzo mocno na tym zyska. No i tutaj Linea została ogłoszona partnerem, w którym Swift opublikuje swojego stablecoina i taki system on-chain do rozliczeń, do komunikacji. I to właśnie na Linei, więc to jest bardzo, bardzo ciekawe. Token, który jest związany z Consensus, z MetaMaskiem, z największymi, najważniejszymi ludźmi w Ethereum, w ekosystemie Ethereum. Teraz jeszcze ma wsparcie ze Swift. Coś bardzo, bardzo ciekawego. Dodatkowo Linea, warto tutaj dodać, że prawdopodobnie czeka nas airdrop MetaMask. MetaMask będzie wychodził ze swoim systemem punktowym i Linea pewnie też tam będzie miała swoją Swoją jakąś część, swój jakiś ważny, ważny punkt. To wszystko wskazuje na to, że ekosystem Ethereum i na Chainlink Ethereum zyskają na tej adopcji. No i tutaj jeszcze na sam koniec taka ciekawostka. Circle i Hyperliquid. W ostatnim czasie pojawiła się ciekawa sytuacja. Circle emitent USDC zainwestował w tokeny Hype i planuje zostać walidatorem sieci Hyperliquid. Firma szuka też sposobu na pełną integrację swojego stablecoina w ekosystemie Hyper EVM. I to jest bardzo ciekawe. Hyper w ogóle, Hyperliquid jest takim ciekawym miejscem, w którym zyski są rekordowe, cena do zysku bardzo, bardzo niska i przez to, że Aster ze swoim, Binance ze swoim Perpetual Dexem wyszło i ostatnie kilka tygodni było tylko Aster, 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 to Hyperliquid spadał na wartości. No nie wiadomo, czy to nie jest dobry moment na podbranie po prostu tokenu Hype. Ja w tym momencie chciałbym zakończyć ten odcinek. Dużo się dzieje, dużo tych informacji. No, ja jestem bardzo pozytywny do tego, co się ogólnie dzieje. Ja nie wiem, czy wykresy będą wyżej, niżej, za tydzień, za dwa, za trzy, za miesiąc, ale uważam, że jesteśmy świadkami ogromnych zmian w świecie finansów. Teraz to nie jest już, czy rynek krypto zostanie zaakceptowany, to już się dzieje. I teraz pytanie jest, do czego to doprowadzi, do jak ogromnych, dużych zmian. Ja jestem podekscytowany, że mogę być tego częścią, więc w tym momencie żegnam się z Wami. Do zobaczenia w słonecznej Szwajcarii. Trzymajcie się i cześć.